W Jarocinie została uruchomiona procedura budżetu obywatelskiego w zasadzie podziału środków finansowych, które zostały przewidziane dla wszystkich osiedli w Jarocinie. Trwają spotkania konsultacyjne, kilka z nich już się odbyło w tym tygodniu i niestety towarzyszy temu fatalna frekwencja.
Cieszmy się z tego, że ludzie przychodzą, ale jeżeli na jednym spotkaniu było osiem osób, na drugim spotkaniu osiemnaście, przy trzecim spotkaniu doszliśmy do trzydziestu osób, a mówimy o tysiącach osób, które zapraszamy do tego, by wypowiedziały się na temat podziału tych środków, na co one w konkretnym miejscu mają być wydatkowane, bo na tym polega społeczeństwo obywatelskie, które wypowiada się na temat dla niego ważne. My mówimy o podzielonych siedmiuset sześćdziesięciu tysiącach złotych. Więc za te pieniądze można zrobić rzeczy bardzo, bardzo ważne dla społeczności lokalnej. Nie mówię, że uda się zrobić wszystko, ale uda się zrobić wiele. Ale żeby to wiele sprawiało radość i było funkcjonalne, to do tego właśnie powołane są te spotkania, na które Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszamy. Kiedyś dawno temu było powiedziane, weźmy sprawy w swoje ręce. No to po prostu je weźmy. Bo jeżeli Państwo nie będziecie przychodzili na, te, na tego typu spotkania, no to wtedy trudno będzie Wam wypowiedzieć się, że jesteście niezadowoleni z przeznaczenia tych środków. Budżet obywatelski jest budżetem obywateli. Bez obywateli traci swój sens.
Fundusz, nazwijmy go na razie osiedlowy, jest odpowiedzią władz miasta na to, że nie można dla osiedli przewidzieć osobnych funduszy w ramach Funduszu Sołeckiego, który przewiduje tylko takie pieniądze dla samorządów, powiedzmy, wiejskich. Pytanie jest takie, czy zastanawialiście się Państwo nad tym, skoro mieszkańcy, no jak widać na razie póki co nie chcą uczestniczyć, czy to jest dobry pomysł, może iść w innym kierunku?
Doprowadźmy do końca ten sposób podziału środków, który wynika z określonych dokumentów, z określonych aktów prawnych. Pan powiedział fundusz osiedlowy, a ja powiem, proszę Państwa, to jest fundusz obywatelski, ponieważ osiedla zamieszkują obywatele.
Trzeba zrobić wszystko, żeby obywatele zrobili ten fundusz, a nie urzędnicy.
Trzeba zrobić wszystko, żeby obywatele powiedzieli, na co te pieniądze mają być wydane. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Podzielcie te pieniądze na to, co jest Wam niezbędne.